Witam w kolejnym odcinku tego wyzwania arabskiego. Przypomnę, w pierwszym odcinku, o Boże, w pierwszym odcinku, w ogóle cała jest w ogóle seria playlista, ale generalnie w tym pierwszym odcinku wyzwania to cztery zapachy. Cztery zapachy zostały zrelacjonowane. Nie wiem, co ja wyrobiłam z tym, bo nie mogę go otworzyć. O Boże. Moment, moment, dobra, otworzyłam. <clears throat> Więc wyzwanie polega na tym, że no, to nie mają być zapachy ukierunkowane, to ma być po prostu losowanie. Więc ja losuję. I co się wylosowało? <laughs> Wylosowało się Miller Harris Noix de Tuberose. Bo tak jak mówiłam, w tym pudle są głównie arabskie, ale nie tylko. Więc oczywiście Miller Harris odkładam, bo oczywiście nie jest to marka arabska. Następnie mamy taki zapach i mam go w postaci dużego dekanta. Także teraz dobrze by było, żeby to było coś w moim klimacie, co w przypadku marek arabskich jest dosyć słabo możliwe. I już mówię, co to jest za zapach. Zresztą pokażę. Pokażę, żeby nie było. Wylosowało się Amirat Al Arab Azdaf i to jest koniec. No i to zaaplikuję i zobaczymy. Mam spory dekant. Aplikuję tak jak wtedy. Lewa ręka, prawa ręka, w sensie nadgarstek, lewe zgięcie łokcia, prawe zgięcie łokcia, lewy nadgarstek. Jest ładnie. Jest tak owocowo. Myślę, że najbardziej poziomkowo. Myślę, że to taki zapach, może to nawet miał być jakiś tam bliźniak, nie bliźniak. Nie jest to dla mnie jakby totalnie mój profil zapachowy, ale poziomkowość jest ładna, ona jest taka lekko śmietankowa. Ona jest taka lekko... Będę odkładać właśnie takie, gdzie coś bardziej, może bardziej. One są poziomkowe, one są trochę kremowe, trochę śmietankowe, trochę w klimatach Givenchy L'Interdit. Dobra, losujemy kolejne. Lattafa Nebras. I ja je kojarzę, i nazwę, i mam wrażenie, że już kiedyś się sprawdzałam. No dobra, prawy nadgarstek. Coś mi słabo psika. To jest słodkie. To jest trochę taki słodki dym. Drzewność, słodycz, słodki dym. Trochę w klimatach pewnego Margiela, tego słodkiego. To jeszcze pokażę Lattafa Nebras.
Więc tak tutaj sobie troszeczkę w tych niektórych arabskich sobie krążę. Przypomnę, że w pierwszym odcinku tego wyzwania to ten zapach Rasasi o tyle mnie zainteresował, że wypadł bardzo owocowo. Potem robiłam jeszcze kolejne podejście, może mniej tego podobieństwa przypomnę, bo nie wiem, czy każdy potem czyta komentarze i tak dalej, do Faedon Antigua, ale nadal ta owocowość dosyć tropikalna, jednak się trochę brzoskwinia zaznaczyła, ale ładnie. Muszę przyznać, że te Lattafa Nebras, one się osładzają, ale generalnie to podobieństwo do tego słodkiego dymu Margiela jak najbardziej jest, ale muszę tutaj na chwilę odłożyć telefon, dlatego że muszę ocenić, na ile one się wysładzają, ale robią się taki trochę w cukier wanilinowy. Ale jeszcze raz sobie je zaaplikuję. Na grzbiet dłoni może. Niestety to jest jakiś taki źle <laughs> działający, nie mogę poprawnie rozpylić. Nie mogę poprawnie rozpylić i to też pewnie zaburza prawidłowość testu. Ale jednak jest dużo tej słodyczy. Właśnie to jakby jest jakaś taka trochę nuta musująca. Może nawet zachodzi jakieś takie musujące trochę owoce, ale jest dużo słodyczy. Gdzieś tam jest taki trochę, taki słodki trochę dym. Trochę to skojarzenie właśnie z tym Margiela by the Fireplace, ale jednak idzie w dużo słodszą, lepką i coraz mniej drzewno-dymną stronę. Także jednak nie. To podobieństwo spada. Tak, a te w stylu L'Interdit, powiedzmy, ta poziomka, nie poziomka. Tu dobrze działa atomizer. To przypomnę. Ogólnie wspominałam, że będzie po 4, więc ten Miss Aura to jest coś raczej z arabskich. Ale to jest jakieś takie w ogóle niezapamiętywalne. Jest jakaś tam słodycz, jest jakaś tam powiedzmy kwiatowość. Nie wiem, to jest jakieś takie... To może być jakiś klon mainstreamu, nie wiem. To po prostu jest dla mnie totalnie niezapamiętywalne, a nie mogę nawet znaleźć nut tego, żeby ocenić, czy co ja tam konkretnie czuję, bo nie mogę tego znaleźć na Fragrantice, bo nie wszystkie arabskie są na Fragrantice. Może jak ktoś kojarzy, co to jest to Miss Aura, to da mi znać. Generalnie trzeba by było szukać po stronach różnych arabskich, a właśnie nie po Fragrantice. No i jeszcze taki czwarty, taki się wylosował, zaraz zobaczymy, co to jest. Więc ja odkładam telefon, rozpakowuję to zawiniątko.
Na razie bilans jest taki, że w ogólnym rozrachunku chyba żadnego z tych zapachów nie potrzebuję większej ilości, nie potrzebuję w formie flakonu, bo wiadomo, że w przypadku tych zapachów to będzie bardzo często niska cena, no ale jeżeli się okaże, że zapach po prostu jest taki, że człowiek aż bardzo, bardzo chce, no tak było z tym Rasasi, ten, który miał troszeczkę tego klimatu właśnie tego owoców tropikalnych, ale trochę mi przeszło, bo się jednak osładza, bo się tam pojawia brzoskwinia, natomiast generalnie dobry stosując ten właśnie w tym Rasasi, tym z pierwszego odcinka i jakieś tam podobieństwo, przynajmniej w części, w fragmencie układania się zapachu jest faktycznie do Phaedon Antigua. I nawet mam wrażenie, że mniej słodko, bo aktualnie Phaedon Antigua, które mam w postaci flakonu, powrót do zapachu, dosyć są to owoce tropikalne, miks różnych, ale jest ta słodycz, jest to takie trochę, powiedzmy, ocukrowanie, nie ocukrowanie, no nie wiem, osłodzenie jest. Co my tu mamy wylosowane? Ibisco. Nirvana Ibisco, czyli to mają być chyba te Nirvana podobne do Maison Crivelli Hibiscus. Dobra. One są w czopku, więc ja sobie zaaplikowałam na jeden palec. No nie jest to mój klimat zapachowy, ale też te hibiskusowe Maison Crivelli też raczej nie do końca. Poza tym ja jednak wolę hibiskus w takim wydaniu faktycznie realnym, a nie jakimś osłodzonym i w ogóle. Dla mnie hibiskus jest nutą taką efektem, kwestią, czy jak piję na przykład napar z hibiskusa, czy w ogóle hibiskus, ja dałam też hibiskus suszony, czy na przykład mam efekt hibiskusa w takim wytrawno-bordowym zapachu Nuit Nomade, więc jakby tam jest taka hibiskus widmo. Ja wolę taki efekt właśnie borda wytrawnego, goryczkowego, takiego realnego hibiskusa. Tutaj mamy te wszystkie hibiskusy osłodzenia. No to hibiskus i osłodzenie. Powiem tak, na tyle co ja go teraz zaaplikowałam. To, co czuję naprawdę mocno, co mi przeszkadza, kaszmeran, czuję go. Tak nałożyłam ten zapach, że czuję kaszmeran. Jest jakaś taka różowość trochę w klimatach Gucci, Envy mi tych różowych, tych takich piwoniowo-perfumeryjnych, które gdzieś tam jeszcze mam do słonika. Nawet za bardzo tej słodyczy nie czuję tutaj, bo jak otworzyłam czopek, to wydawało się słodko, nie wiem, jakoś tak. To znaczy jest słodko, ale z czopka wydawało się bardziej, nie wiem. W każdym razie ten efekt trochę taki w stronę kolby kukurydzy, czyli ja tak odbieram kaszmeran, zwłaszcza ten klasyczny. Velvet, kaszmeran Velvet jest trochę lepszy, bardziej jakościowy, ale generalnie kaszmerany, nie kaszmerany to jest temat rzeka. Na mnie to idzie w taką, ja to tak odbieram, że to mi nie pasuje. I to idzie często w stronę takiej, powiedzmy, kolby kukurydzy, ten kaszmeran. Nie uważam, że to jest składnik górnych lotów. On jest czasami ciekawym składnikiem zadaniowym. Osładza się. Dla mnie jest męcząco, mdląco słodkie to. Nie.
Nie. Także taki to bilans tego odcinka. Zapraszam oczywiście na kolejny. Zapraszam do odcinka wcześniejszego, gdzie jest o 4 innych i zapraszam też zawsze do kolejnych odcinków i też do sekcji komentarze, ponieważ tam mogą być wrażenia moje dalsze, ale też wrażenia innych osób, udzielanie się, ale też właśnie czasami jest tak, że w kolejnym odcinku będę się trochę odnosić do zapachów z wcześniej, bo pewne nowe rzeczy na przykład zauważę, jakieś pewne rzeczy takie do uzupełnienia, uaktualnienia informacji. Także to nie jest tak, że w danym odcinku mówię o zapachu X i koniec. Może być tak, że ten temat zostanie poruszony dalej w kolejnym odcinku i na przykład wtedy już tak bardziej, nie tylko pierwszowrażeniowo, ale no więcej, bardziej już więcej po czasie i w ogóle. Coś bym jeszcze wylosowała, bo żadnego zachwytu za bardzo nie ma. Wylosował się taki mały samplerek, już pokazuję. Taka nazwa. Ishq, Al, Szujuch, <laughs> Gol ciężkie, zaraz zobaczymy. Ale żeby nie ponieść zbyt dużego ryzyka, bo no, jak to przeważnie w arabskich. Słodko. Często jest ten problem. Słodko, mocno i tyle. Ja powinnam te arabskie może sprawdzać jeszcze, na przykład otwierać, czy sobie włączać gdzieś na telewizorze, na ekranie, czy na ekranie na laptopie. Obserwować może nuty, na ile nuty danego arabskiego faktycznie mają odzwierciedlenie w efekcie, w wrażenie. No dobra, zaaplikuję. Miejmy nadzieję, że nie będę żałować. Nie jest to zły zapach, natomiast on nie jest dla mnie. I on gdzieś jest tam w takim klimacie, ma w sobie taką słodycz, gdzieś taką elegancję, taką trochę skórzaność, taki trochę efekt skóry z czymś słodszym, jak kojarzymy z Rosendo Mateu, jak dobrze wymawiam, piątki. No, to jest taki zapach, który gdzieś tam się może spodobać, jak ktoś lubi Yves Saint Laurent Baby Cat. Też tu jest, mam wrażenie, mniej takiego dymu, ale jest ten rodzaj słodyczy, no nawet, nawet. Ale na dłuższą metę ten zapach w ogóle, jak ja bym teraz wsiadła do jakiegoś, nie wiem, jechała samochodem, autobusem, autokarem, to nudności murowane.